Siemanko wszystkim. Dzisiaj wam pokażę, co sobie kupiłem do K T M-a, bo przyszło mi kilka części. Jutro też ma mi przyjść kolejna paczka, ale i tak wam powiem dzisiaj, co sobie, co, co zamówiłem, bo to o, nie będzie sensu już pokazywać. A jak widzicie, prace trwają. Prace trwają i ci, co oglądali mój filmik z pierwszego wypadu w teren, bo jak zapewne wiecie, przeważnie jeżdżę na, na ścigaczach. A pękła mi uszczelka, pękła mi uszczelka od, od tutaj przy pompce. A tutaj była pompka wodna a od płynu chłodniczego. I po prostu pękło mi tutaj właśnie w tym miejscu, tu jest taki kanalik, który tam prze, który idzie właśnie na drugą chyba stronę silnika. Pękła mi w tym miejscu, cały kul-, cały, cały właśnie płyn chłodniczy mi uciekł. Później skleiliśmy to wszystko silikonem, rozkręciliśmy to na miejscu, na parkingu i, i, i po prostu działało, działało, bo działało. No ale tak czy inaczej uszczelkę trzeba zmienić i, i, i także filmiki jeszcze z mojej wyprawy w teren na pewno jeszcze zobaczycie. Będą one na drugim kanale, już jeżeli ktoś tam, nie wiem, nie subskrybuje albo ktoś nie wie o tym drugim kanale, to zapraszam, bo, bo tam będzie więcej filmików z enduro. Nie chcę po prostu na tym kanale tutaj, a nie chcę zaśmiecać właśnie filmikami z enduro, bo ten kanał Polski Motovlog jest raczej na takie vlogi, a co się dzieje właśnie tak za, za tym, za kulisami lub od kuchni, że tak powiem. Także jak widzicie, tu już tutaj pościągałem wszystko. Rozebrałem właśnie a, dekiel, poczyściłem sobie troszkę, jeszcze sobie muszę to poczyścić. A tutaj silnik też troszkę poczyściłem. No i miałem później właśnie niespodziankę, bo jak rozkręcałem, zobaczyłem, że tutaj, tutaj było takie małe łożysko od pompki wodnej i ono było już o, rozwalone. <clears throat> Na szczęście znalazłem właśnie wszystkie kuleczki z tego łożyska. Było sześć, sześć kuleczek. I, i one właśnie siedziały w tym łożysku, także, także na szczęście nie będzie tutaj jakaś kuleczka sobie latać po silniku, <laughs> jak wszystko poskładam z powrotem. I no i co, no czekam właśnie na, a, czekam właśnie na to łożysko, a raczej cały właśnie kit naprawiający pompę wodną, bo bardziej się to opłacało zamówić. A za dwadzieścia dolarów kupiłem cały kit, który mi właśnie jutro przyjdzie z, wraz z innymi rzeczami, za chwilę wam powiem. A cały kit zawiera tam właśnie chyba dwa łożyska lub trzy, jakieś tam uszczelki, o-ringi, takie pierdoły, także odnowię sobie pompkę od razu.
Sprzęgło wygląda dobrze, także będziemy to jutro już kończyć. A także w tej paczce, co mi jutro przyjdzie, właśnie ma, ma, ma mi, mają mi przyjść klocki hamulcowe przód i tył. A kupiłem klocki firmy, firmy E B C, takie nie najdroższe, nie najtańsze. Koszt jakieś dwadzieścia dolarów za, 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 za przód i dwadzieścia parę za tył. A zamówiłem sobie kaczora. Kaczor, ja mówię na to kaczor, chyba każdy na to mówi kaczor. A jak widzicie, mój jest taki dorysowany, ale nie z tego względu, że jest dorysowany, tylko kupuję po prostu, bo chciałem zmienić kolor. Będzie pomarańczowy teraz. Mam nadzieję, że będzie dużo lepiej to wyglądało. A, a ten będę miał na zapasówkę, no nie, jak, jak bym złamał czy coś, także... Także ten kaczor to był taki zakup, jakiś taki nieplanowany, ale... A co jeszcze mi jutro przyjdzie? A przyjdzie mi jeszcze właśnie tutaj na tylnym resorze, mam taki mały luz tutaj właśnie. Nie wiem, jak się to nazywa. Chyba ball joint to się po angielsku nazywa, nie wiem jak po, jak za, jak za bardzo się to po polsku nazywa. Także tutaj mam troszkę luzy, dlatego to kupiłem, to też nie było drogie. W ogóle zauważyłem, że te ceny są takie dosyć, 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 nie jest to, te części są takie drogie do tego, do tych motocykli, także fajna sprawa, można się troszkę pobawić. Także jutro mi przychodzą klocki, właśnie ten, właśnie do tylnego resora, ten, ten, ten ball joint cały i, i po prostu i, i ten cały kit, żeby naprawić pompkę. Dobrze, że to w ogóle wczoraj się, a dobrze, że w ogóle wczoraj się skapnąłem, na, że, że to łożysko jest rozwalone, także miałem jeszcze czas zamówić i, i, i mi przyjdzie jeszcze przez weekendem, bo w sobotę znowu się wybieramy w teren. I, i co jeszcze? Tutaj mam w paczce, wam pokażę, co mam. A uszczelka. Uszczelka jak to uszczelka, co można o uszczelce powiedzieć. Oryginalna K T M-owska. Mam nadzieję, że będzie trzymać dużo lepiej niż, dużo lepiej niż, niż ta uszczelka, co miałem wcześniej. A kolejną rzeczą to jest, to jest taka zatyczka tam, gdzie się o, wkłada w filtr powietrza. I to jest tylko do mycia, żeby po prostu zatkać sobie, o, zatkać sobie właśnie to miejsce, gdzie się wkłada filtr, żeby po prostu przy myciu nie naleciało wody. O, pff. Potrzebne, niepotrzebne, jak ktoś sobie chce właśnie w środku, w tym, a, w tym miejscu, gdzie jest filtr, wymyć dobrze, także dobrze jest mieć taką zatyczkę. Wtedy na pewno żadnej wody, wo-, żadna woda nie poleci. Nawet tego nie rozpakowywuję na razie, bo to nie jest takie, takie ważne. Ci, co byli na Facebooku, mnie oglądają, na pewno widzieli. Ja już to rozpakowałem. Grypsy, zwykłe grypsy gumowe, K T M-owskie. Oryginalne. Kupiłem sobie takie, bo moje jeszcze troszkę nie są jeszcze takie złe, ale już, już powoli, już powoli się kończą. Także to też sobie zmienimy.
O, o, o. I co to jest? Co to jest, proszę Państwa? To jest, to jest, to są takie osłonki na chłodnicę. Później jak założę, to pokażę Wam, jak, jak to wygląda i, i jak to działa. No i to po prostu chroni chłodnicę przed uszkodzeniami jakimikolwiek. <clears throat> Są takie rurki, sam nie wiem jeszcze jak to, jak to się zakłada, będę musiał to obczaić za chwilę. Także to też dzisiaj będę zmieniał. No i jak, za, jak, jak zdążę, to, to też zrobię filmik, to będzie w tym samym filmiku. Także to są osłonki na chłodnicę. To kosztowało jakieś osiem dych, a chłodnica jedna kosztuje sto pięćdziesiąt, sto, od stu do stu pięćdziesięciu dolarów, także wolę zainwestować i, i niż później mieć połowę dnia jazdy lub, lub, lub zepsute chłodnice, no nie? Także tutaj sobie kładę wszystko. Osłonki na chłodnicę. <clears throat> Kupiłem też łańcuch. To jest firma jakaś Primary Drive. A jakiś jeden z lepszych łańcuchów. Niby to jest jakiś X-Ring. Tutaj jest, widzicie, X-Ring. sto szesnaście zębów. Mam nadzieję, że nie będzie za krótki. No jest złoty. Jest złoty. I, i, i po prostu on się tak, on się już inaczej się spina. On się spina tak jak w rowerze. Jest zapinka zwykła. Nie trzeba zakuwać, także to mnie cieszy. Nie trzeba będzie się z tym bawić. Zapinkę mam tam w pudełku chyba. Jest zapinka tutaj. No, w tym pudełeczku nic nie było więcej. Tam mam części kluczyk, pożyczyłem od kolegi. I tutaj mam łożyska do tylnego koła. Kupiłem cały kit, bo troszkę mi się... Troszkę mam luzu w tylnym łożysku. I, i zmienię to, żeby nie było później też niespodzianek. Bardzo tanie to było. Nawet nie pamiętam ile. Nie ma ceny. Ale tanie. Naprawdę to były tanie rzeczy. I, i sam jestem zdziwiony, że tak tanie to jest. W porównaniu właśnie do części ścigacza to jest to jest bardzo, bardzo mało. No i co? Pierwsze to się chyba zabiorę właśnie do, do zmiany łańcucha i do zmiany tylnych łoży, znaczy łożysk w kole, a i później zobaczymy, jak to będzie. Jak coś, to jeszcze dogram do tego filmiku i wam pokażę. Także na razie tyle.
Stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop.